Jeżeli lubisz salony gier, to zostaw łapkę w górę, zobaczymy, ile nas jest. Cześć, ja jestem Pinki, dzisiaj razem z Rogalem jesteśmy w salonie gier. Osoba, która zdobędzie najwięcej ticketów, na sam koniec zabiera też tickety rywala oraz zdobywa stówkę. Będziemy mieli po pięćdziesiąt złotych i zobaczymy, co z tego uzyskamy. Wygramy.
Musimy się podzielić po połowie, więc nie oszukuj.
No oczywiście, że po połowie. To dla ciebie, reszta dla mnie.
<laughs>
Pierwsza gra, od której zaczniemy, to koszykówka. Sprawdzimy się w koszykówce. Ja nie potrafię prowadzić odcinka dzisiaj, jest strasznie mi źle. pięć złotych? Nie za dużo?
Face to kamera, osiem sekund.
Nie, jeszcze nie liczy się.
Liczy się.
A już.
<laughs>
Ciu, ciu.
Jak myślisz, ile punktów jesteś w stanie rzucić?
Z dwadzieścia pięć to może mi się uda, co? Czy nie?
No nie wiem.
Na razie idzie mi całkiem nieźle.
dziesięć trafiłaś.
Nie rozpraszaj mnie.
<laughs> Muszę cię rozpraszać.
O nie! Ten... O nie, tak mi to wyszło!
<laughs>
Co jest nie tak?
dwanaście tylko. trzynaście.
Ile mam czasu?
dwadzieścia sekund jeszcze. osiem, osiem, dziewiętnaście, dwadzieścia.
Co?
dwadzieścia jeden trafiłaś.
Nie, mam jeszcze czas!
No masz, no. trzy, dwa, jeden i stop.
No nie zaliczyło mi ostatniego, byłoby dwadzieścia trzy, ale dwadzieścia dwa to jest niezły wynik. Zobaczmy, jak teraz tobie pójdzie. No.
Bilety ci się wydrukowały.
O! Raz, dwa, ile? Dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć, osiemnaście. Aha, tyle ile punktów, tyle biletów. dwadzieścia dwa bilety dla mnie.
To teraz moja kolej. Piątaczka wrzucamy. Poziom oczywiście ultra, face to kamera. Dawaj, ja nie mam czasu, dobrze jest.
Jak obstawiasz?
Stawiam, że będzie więcej.
Więcej niż ja?
No oczywiście.
Let's go!
No nie zaliczyło mi.
Bo jeszcze startu nie było, dopiero jeden!
O, teraz dopiero. No. Cztery. Na spokojnie.
Oj, oj, oj!
Sześć, siedem. Dawaj piłkę.
Ej, dobrze, dobrze lecisz!
Nie!
Dobrze, nie trafiaj, ale dobrze!
Spokojnie. Osiem.
Masz jeszcze trzydzieści sekund.
Nie. Nie. Nie trafiam.
No pięknie, jedenaście, dwanaście masz. I jeszcze piętnaście.
Sekund.
No nie!
O nie!
No wpadnij!
dziesięć sekund! Nie!
Nie! No zalicz!
Koniec!
dziewiętnaście? Będzie dziewiętnaście czy tyle samo?
Wow!
Ile biletów?
No dziewiętnaście, a ile?
Sprawdzam raz. Odlepił się. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dziewiętnaście. Ja chcę powtórzyć.
Tak kończą przemądrzali ludzie, więc proszę nie być przemądrzałym.
Tak, tak, tak.
Na YouTubie nie może zabraknąć czego? Koła fortuny! Koło fortuny kołem się toczy. Chodzi tutaj o to, że mam pompować tutaj taką dźwignią koło i będzie losowało, ile ticketów zdobywam.
Oczywiście my celujemy tutaj dwieście pięćdziesiąt ticketów celujemy. Przynajmniej ja, Klaudia to najlepiej jakby zdobyła dziesięć. Tak mi się wydaje.
Tak, w ogóle, żeby mi się koło nie zakręciło, najlepiej by było.
Nie zakręci się.
Dobra, cicho, bo przyjdzie licho.
<laughs>
Go!
No Klaudia!
Dobra.
Co ty robisz, dziewczyno? Uwaga!
Prawie, prawie urwałam dźwignię. Ojejku, jak dużo!
Długo się kręci. No jak tyle napompowałaś. Uwaga.
Stop, stop! A, dziesięć, czterdzieści, czterdzieści.
czterdzieści, no.
Dobrze, bardzo dobrze.
No nie, ona ma farta. czterdzieści ticketów?
No, mocno poszło.
To jest strasznie dużo, czterdzieści ticketów. Ja wiem, że tyle nie trafię, nie? Dobra.
Bierz ze swojej puszki, dobra?
Biorę. Dobra, ja też tak chcę. Mocno.
Dawaj, szybko!
Dobra, ruszyła rakieta. Daj więcej.
O ile obstawiasz?
Obstałem dziesięć, nie? <laughs>
Dlatego, że jesteś przemądrzały.
Tak, dawaj. Stówkę. Będzie git. No!
trzydzieści?
Tak, trzydzieści. No czemu zawsze gorzej, nie? Ale dobrze, że to nie dziesięć, nie?
Jest!
Dawaj tikety.
No, to chociaż tyle. W tej grze chodzi o to, że spada jedna piłka z rury z góry i będzie wpadała do tych wszystkich dziur, które tam są. Jest na przykład zarąbista opcja sto plus bonus. Drukuje się sto ticketów plus jeszcze jeden jest ruch, gdzie można jeszcze dodatkowo coś wygrać. Bardzo bym chciała na to trafić, bo, yy, bo ja muszę wygrać w tym odcinku.
Ja, ja obstawiam, że trafisz co najmniej trzy tikety, nie?
Co teraz? Aha, i...
No teraz klikasz.
Ej, no spadaj!
Uwaga, leci zielona. Poszła. No i co?
Proszę, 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 proszę.
Ej, było blisko tej stówy. Piątka? Piątka? Gratuluję.
Da się jeszcze raz?
Pięć tiketów, brawo.
Trochę smutno wyglądają przy tej długiej taśmie, ale sprawdźmy, jak pójdzie rogalowi.
Maszyna wydaje dużo tiketów. To chyba tobie się udało. Oczywiście trzeba się pomodlić do Boga Losusa, żeby wylosował dobrą liczbę.
Co ty gadasz?
I naciskamy, bo to chyba nie ma znaczenia. Co najmniej siedemdziesiąt pięć tiketów. Patrz, jak było blisko.
Powiedz, co się stało, bo widz może nie za... O, tutaj leci. Siu, pięć!
Naprawdę wygrałem pięć ticketów? Ja uważam, ta maszyna mnie oszukała, nie? Idziemy dalej.
Tutaj niewiele muszę tłumaczyć, bo po prostu muszę piłką trafiać w te klauny, które są obrzydliwe. Im więcej punktów, tym więcej ticketów, ale to chyba logiczne.
Hmm.
Dawajcie mi piłeczki! Wow!
Dawaj. Ej, nie tak szybko może, co?
Urwałam sobie!
<laughs>
Dlaczego one nie wstają?
O, dostał. Czerwone celuj.
No na razie nie ma. O, jest! Na górze! Mam cię! Gnomie ty! Czerwony na dole!
<laughs>
Czerwony na dole!
Klaudia, to koniec.
Nie, koniec!
<laughs> Koniec.
Nie! Pierwszy czerwony!
Nie rzucaj tak.
Kurczę, ciągle... Aaa, siedem sekund!
<laughs>
To jest... No...
Boże, ile ty rzucasz tych tych.
A, koniec czasu.
Koniec. Zobaczmy, ile ticketów.
Ej, nieźle.
O!
Jeszcze sobie urwałam przy okazji.
Zmęczyłaś się, widzę.
W głowie mi się aż kręci.
<laughs> Musicie pamiętać, że w takich grach trzeba mieć taktykę.
Panie Rogalu. Tak, taktykę.
Taktykę, a nie siłę.
Siłę, siłę.
Lecimy. Boże, ja nic nie trafię, nie?
To niezła taktyka.
I w czerwone trzeba rzucać.
Dawaj, taktykę.
No taktykę robię.
No widzę.
Czerwone próbuję trafić, nie?
Patryk.
Ale to nie działa. O, dwie za jedną piłką, to jest właśnie moja taktyka.
Lepiej, mo- lepiej może trafiać w cokolwiek niż w nic.
Dobra, dobra, już tak się nie kozacz, patrz. O. No spadnij, patrz jaki czerwony chamski. Dobra, dostał. Wstawaj, tu jest czerwony, dobra, mamy go i wstają, zobacz jak pięknie, ca. No spadaj, czerwone. Nie!
No nieźle.
Nie mogę trafić. Nie mogę trafić, koniec?
No i koniec.
Ej, ale mam tyle samo biletów, a nawet więcej chyba.
Ja mam chyba więcej. Ulubiona, myślę, że to będzie moja gra, bo tutaj kostką trzeba. I tyle, ile zakręcimy, tyle, ile wylosuję, tyle ma się tiketu.
No i co, jak myślisz?
Siu! No ja myślę, że jak najwięcej.
Kręci się kostka.
Jakiś bonus.
Ja uważam, że pięć. Pięć ticketów.
Nie, bonus musi być.
<laughs> Brawo, gratuluję. Pięć ticketów. Dobra, słuchajcie, jak maszyna nie oddała, to ten bonus tysiąc trzysta ticketów będzie mój, nie? Teraz odda maszyna na pewno. Lecimy z kostką. Bonus jakiś daje, bonusową gierę i będzie git.
Piątkę.
Nie, nie piątkę. <gasps> Dziękujemy. Dziękujemy. Chyba wysuwam się na prowadzenie.
W ogóle to jest jakiś skam, już mi się to nie podoba i już bym chciała wrócić do domu. W ogóle źle się czuję, możemy wracać?
No co mogę powiedzieć? Deklasacja.
Jesteś durny.
<laughs> Deklasacja.
Durny, patrz jak to jest durny człowiek. Będę walić młotem w łeb rogala, żeby sobie wybił tą wygraną z głowy. I
Pamiętaj, to nie jest gra na siłę, tylko na skilla.
ja wiem o tym.
No.
Myślę, że jesteś taki, o, cudowny.
No.
Wow, dobra, jest dwadzieścia, jest nieźle.
No to nie jest chyba tak dużo. Teraz maszyna musi oddać, tak jak mówiłem. Puszczanie Klaudii pierwszej jest zawsze na propsie, bo potem ja sobie rozgryzam maszynę, pa.
Dobra, potem ja druga.
Nie, pa teraz pięćset bonus. Gotowa? Co, nie zaliczyło mojego uderzenia?
No uderz jeszcze raz.
<laughs> No wiem. Mówiłem, że pięćset? czterdzieści, dobrze, to dwa razy więcej? Ty dwadzieścia miałaś?
Ej, bez sensu.
<laughs>
Przecież tak nie powi- tak nie powinno być.
Deklasacja kolejna. Może chcesz jeszcze jedną próbę?
No dobra, dobrze, wygrywa. A kupisz mi lizaka?
<laughs> Kupię ci, Lisa. Jeszcze jedna próba?
Dobra, jeszcze raz walę.
No dawaj.
Teraz to z całej siły walę.
Nie! Nie, to ci spadnie na sam dół, będziesz miała dwadzieścia.
Nie leci. O, leci.
O, poszło.
Wow!
czterdzieści. Ej, prawie maksa wbiłaś.
Dobrze! Brawo! Gotowy?
Gotowy, na spokojnie. Wtedy było trochę za mocno, teraz trochę lżej. I będzie pięćsetka, ja czuję.
Tak.
Uwaga. No pięćsetki nie będzie. No sześćdziesiąt daj chociaż.
Dyszka, czyli cię przegoniłam.
Nie.
Tak!
Nie.
Tak!
Zobaczymy na koniec.
Podeszliśmy do kolejnej gry i nie uwierzycie, mam takie szczęście, że ktoś zostawił jednego tiketa. Ja wygram tutaj przez fart, bo ja znajdę tyle tiketów przy grach. Dobra, a tutaj to po prostu y, rzucamy, musimy trafiać w... Co to jest? Co robią pszczoły?
Ul.
Nie ul, tylko ta.
Miód.
No to właśnie tam musimy trafiać i plaster miodu.
Plaster miodu.
Zaczyna się. Co mam zrobić? Wow, dobra, rzucam.
Lecisz. Klaudia, trafiłaś coś? <laughs> Czerwone musisz trafiać.
Ale śmieszne, zobaczymy jak dobrze pójdzie. To się nie da trafić, co jest nie tak ze mną?
<laughs> Czerwone najwięcej punktów dają.
No, czerwone to sobie traf.
<laughs> Masz pięć tysięcy czterysta punktów.
dziesięć sekund, go, go, go! Walcz, kobita!
Kurde, co jest nie tak ze mną? Już?
No koniec.
Już.
Zobaczmy, ile ticketów wyda.
dwadzieścia ticketów powinnam mieć.
dwadzieścia?
Tak. O nie, oddaj. O nie.
Zaklinował się?
Zaklinował się i go urwałam. To chyba przez tego, którego wzięłam wcześniej.
dziesięć tysięcy punktów muszę zdobyć, żeby zwyciężyć. Dawaj, normalnie, na legalu.
No widzę, jak ci idzie super. No trafiaj!
Dobrze mi idzie, no co?
Jedną trafiłeś.
Nie, więcej.
Dwie, trzy, trzy.
Czerwone, szybko, szybko, czer- nie! Nie!
No widzisz?
Dobra, czerwone poszły.
Wcale to nie jest takie hop siup.
Czerwona. Czerwona. Czerwona na górze. Czerwona. Same czerwone. Dobrze, poszło. Kolejna. Czerwona, czerwona, czerwona.
Masz sześć sześćset punktów.
O co tu chodzi? Czy ja już nie gram?
Już nie grasz.
No nie.
Masz mniej punktów niż ja.
No ale i tak dwa.
Ale dwadzieścia ticketów.
I tak dwadzieścia ticketów.
Przysięgam, że ja nie kłamię. Naprawdę one tutaj były. Nie wstawi, nie. Pierwszy raz w ogóle będę grała w to. I znowu mam tikety. Ja naprawdę wygram przez fart. Tylko poczekajcie, ja się jeszcze przejdę tutaj.
W tą gierkę zagramy we dwójkę. Polega to na tym, że strzelamy z wodnych pistoletów do zombie. Musimy przeżyć jak najwięcej i jak najwięcej punktów zdobyć, żeby wygrać jak najwięcej ticketów. Tickety podzielimy na pół i myślę, że możemy zaczynać.
Jesteś gotowy?
Gotowy?
Naciskamy.
Start. Od pierwszego poziomu.
Dobra, to ja biorę te po prawo.
Dobra, lecimy. Zbieraj gwiazdki.
Dobra, zbieram, zbieram.
Dobra, mamy lepszą broń. To chyba będzie katastrofa dla tych.
Dobra, lecimy. Mrozimy ich normalnie.
Uważaj, bo jest ich więcej, jak na pojedynczo gramy. Mocne to jest, ale ta woda daje.
Wow, GoPro nam paruje.
Dobrze jest. Ej, czemu ty masz taką dobrą broń, a ja mam... Tu jest zombie, zombie.
Ja mam dobrą, no bo...
Misiek w lewo, w lewo, w lewo. Dobrze.
O, pieniądze łap!
Dobra.
A, ile hajsu!
Dawaj, ja mam więcej hajsu. Dobra, rozwalamy.
Jazda z tobą!
Dawaj hajs, dawaj hajs. O, elektryzujący, elektryzujący pistolet.
Uh!
Weź sobie, weź sobie elektryzujący.
Wow! Skąd?
Po lewo masz.
Nie mam!
No masz.
A, mam.
Teraz falę wzięłaś.
Siu, siu, siu. Ej, ale jest jazda po prostu.
No, dobrze to daje, nie?
Okej, dobra, start.
Wygrana, to teraz druga planeta, dawaj. Lecimy z nimi.
Wow, to jest księ- przy księżycu, a w statek można? Nie.
Trzeba cisnąć.
Okej. Wow, jak on się blisko...
Dużo ich jest.
No, tutaj jest ich zdecydowanie dużo.
Jejku, no odczep się, Patryk!
<laughs> Dobra, mamy lepszą broń. Fala, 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 na cztery sekundy.
A, ja też falę chcę!
Misiek, tu, nie możesz tam.
Nie mogę! Czemu nie mogę?
Kasuj ich, o jest elektryczny masz.
Dobra, nie mam. Ja, ale to jest emocjonujące!
Kasujemy go. O dobra, będą monetki.
Monety! Jazda! Piu, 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 piu.
O nie, o nie, o nie, o nie, blisko, blisko. Kasujmy tych blisko.
O, fala!
Fala. Dobra, ty masz falę. Możesz ich kasować, dobrze.
Iś.
<laughs> Ale masz promień wielki.
Patryk, pomóż mi!
Elektryczny, pomagam elektrycznym, elektrycznym pomagam. Dobra, przeszliśmy drugą.
Dobrze, piona. Dobrze nam idzie.
Dobra, kasujemy. Ej, tu jakoś na spokojnie, nie? W lewo musisz trochę.
Ja myślę, że dopiero na spokojnie. Dobra, trzeba je tak trochę zatrzymywać trzeba.
Tak, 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 no.
Że nie skupiać się tylko na jednym.
Dajemy ra... O, uwaga, blisko się zrespiły teraz bardzo.
U ciebie!
Fale masz z lewej.
U ciebie!
Z lewej, z lewej, z lewej, z lewej. Teraz z prawej. Dawaj go. Tego.
A!
Fala tu była. Mam falę.
Mamy pieniądze.
Ale czemu mam falę na pieniądze akurat, zamiast na zombiaki?
Wow.
Dobra, tutaj.
A, tutaj jest!
Mamy. Okej, zatrzymujemy błyski masz.
Dobra. Dobra, jak ja z takim starym nie mają szans.
Dobra, uwaga, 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 bo bardzo blisko już.
Jakich jest dużo!
Problem, problem, dobrze masz falę. Ale fart, bo fala nas uratowała.
A!
Jest.
Jest! Dobrze. Ło, co ma to być?
Lądują na spadochronach. Ale bardzo blisko, trzeba uważać.
A można w powietrzu je od razu łapać?
Można chyba, tak.
Można! Dobra.
Kasuj, bo dostajesz tego.
Mam wodę.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, a mam elektryczny.
A!
O nie, przegraliśmy, zjadł nas.
A! Wygraliśmy. Czy ja wygrałam? Mam więcej ticketów niż ty.
No.
Jest! Teraz idźmy zliczyć, ile mamy ticketów.
Dokładnie. Przyszedł czas na wyliczenie. Tą piątkę dodatkową wrzucamy. No i teraz dalej.
Musisz rękę zabierać, bo tak to...
Mój wynik to dwieście szesnaście ticketów. Zobaczymy, czy pozwoli mi to na zwycięstwo. Zobaczymy, ile Klaudia ich nazbierała w tym odcinku.
Zacznijmy od jednego szczęśliwego. Idź, mały. Zacznijmy od y, kolejnych szczęśliwych, które znalazłam niechcący.
<laughs>
No ja już nie mam zamiaru.
Niestety na sam koniec coś się stało z kamerą i niestety nie zostało nagrane, że przegrałam. Niestety, ale miałam sto dziewięćdziesiąt sześć bądź osiem e, ticketów, Patryk miał dwieście szesnaście, tym samym kupił sobie mnóstwo słodyczy w tym całym salonie gier, no i stówkę ode mnie wygrał. Trzymajcie się, cześć!